Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem TheMrZdzicho, witam was w piątym odcinku Zagrajmy w Kangurek Kao. Ostatnio byliśmy zatrzymać produkcję Jaya Bomby, a teraz nie mam zielonego pojęcia, gdzie musimy podążać, ale spróbujemy tutaj. Chociaż nie, stąd ostatnio przyszliśmy. Więc zakładam, tu doskoczyliśmy sobie. Może tutaj przejdźmy. O, tu jest kolejna, a tu jest sklep. Okej, to ja bym sobie zakupił z chęcią te połówki serc. Okej, i mamy już 5 serduszek. I to może ostatnie. A właśnie, tu jest szafa, jest szafa. Mieliśmy zobaczyć te stroje, jakie nam się udało odblokować w poprzednich odcinkach. Mamy kangurka z drugiej części! O, widzowie, to ja już wiem, co będziemy robić. Na pewno kupuję to i przymierzamy. Oczywiście. Ja, ale to fajnie wygląda. Aż wspomnienia wracają wszystkie z drugiej części. Brakowało mi tego torbacza. Okej, to w tym odcinku sobie zagramy tym strojem. Żyć mamy sporo, chyba jeszcze... Chyba jedno straciłem, także nie ma co się za bardzo tym przejmować. Czy możemy tutaj się dostać? Szef chce mieć spokój. Obstawiam, że tutaj jeszcze nie. Nie. Okej. Tu mam jeszcze runę kolejną. To sobie zbierzmy ją. Ja myślałem, że to po drugiej stronie jest. No to mnie lekko oszukali. Okej, więc zakładam, że może w tą stronę? Zaraz zobaczymy. Za tym wodospadem chyba byliśmy w poprzednim odcinku. Możemy wejść tutaj. Małpi Park. Okej. No to co? Lecimy do Małpiego Parku. Nie no, ale ten kangurek świetnie wygląda jeszcze jego buźka taka. No. Powiem, że twórcy się postarali. Okej, zbierzmy sobie tutaj diamencik. Nadal nie wiem, po co one są potrzebne. Okej, jakiś nowy przeciwnik? Szybownik, okej. W Kaopedii mamy nowy wpis. Ała, uderzyłeś nas. O ty. Weźmy sobie tą kulę.
Okej, tutaj chyba już nic nie znajdziemy, więc lecimy przed siebie.
Latające małpy? Co jeszcze? Przytulaśne piranie?
Oj, Kao. <laughs> Żebyś nie wykrakał. Wejdźmy sobie tutaj. Kolejny strój może nam się uda odblokować. Nie, ale świetnie wygląda ten kangurek. Może jeżeli nam się jeszcze uda, to w każdym odcinku wciśnij X w pobliżu latających haków, aby użyć wiecznej liny. Okej. Okej. Więc mamy nowy system jakby poruszania się. Reasumując, znaczy kontynuuję w sumie. Mniejsza o to. Postaram się w każdym odcinku jakiś strój odblokować. To może być fajne. Z tego kangurka z drugiej części się strasznie cieszę. Jakby było trzeba wydać jeszcze raz te 500, te 500, 500, to skoczymy tu? Trochę się obawiam. Ale kto nie ryzykuje? <gasps> Oszukali mnie! Myślałem, że to nieważne. Okej, to lecimy dalej. Jeżeli mielibyśmy wydać jeszcze 500 monet na ten strój, nawet bym się nie wahał. Okej, przeskoczymy sobie tutaj. Nie widziałem tego klejnotu. Okej, więc teraz możemy doskoczyć tutaj. Z jednej strony rozumiem, dlaczego nie mogliśmy się dostać właśnie w ten sposób, jak myślałem na samym początku. Ale z drugiej strony lekkie takie jakby zawiedzenie czuję. Okej, tu nam się obniży. To jest jakaś winda chyba. Tak, w ten oto sposób ją aktywujemy. I mamy runę. Okej, potrzebowaliśmy chyba 23, jeżeli się nie mylę. Niszczymy dzwonek. Jednak jeżeli chcę uskutecznić plan nowego stroju na każdy odcinek, to będę musiał się troszeczkę jednak troszeczkę bardziej postarać, aby wszystkie, no czy w miarę wszystkie monety zgarnąć. Tych już nie zgarnę. Okej. Jak on mnie uderzył? Ja bym się tutaj sprzeczał. Ale okej, załóżmy, że jednak nas uderzył. Czy my możemy to jakoś się coś dostać? Gdzieś coś? Chyba nie. Więc... Ale to mi nie daje spokoju. Tu raczej nie doskoczymy. Nie mamy żadnego klejnotu, żeby użyć tej liny. No nic, kontynuujemy zatem podróż w tą stronę.
No nie! Zahaczył się, myślałem, że... O. No nic, musimy pozbierać serduszka. Ale za to mamy kolejną kulkę. Coś za coś. Okej. Tu mamy dziurę niestety. Czy jestem w stanie zdobyć te monety? Jestem w stanie. Okej. Ale tam nie doskoczę. Musimy chyba kontynuować tak czy inaczej podróż w tą stronę. Tu zrobimy obrót. Tutaj też. Tutaj skoczymy i obrót. Okej, nice. Możemy coś tutaj rozwalić. Beczki możemy. Sporo dosyć dukatów. Tu możemy rozpalić w tym piecu. Okej, i co to nam dało? To jest platforma za tymi chyba... Za tym czymś. Zabrakło mi słowa. Oj, mamy beczkę. Dobra, możesz sobie wybuchać. A masz krabie. Tak jak mówiłem, nie oszczędzamy żadnego kraba. One niby takie są niepozorne, ale tak naprawdę one... Ja coś czuję, że jakiś głębszy sens one mają w tej grze, że niby nas obserwują, zbierają może o nas informacje. A właśnie. A później będzie, że miałem jednak rację. Że nie można było im ufać. Okej, kolejne monety. Weźmy sobie bumerang. Być. Tutaj sporo tych. Okej, ale ja bym się dostał tutaj na samym początku. Okej, serduszko, opłacało się tutaj przyjść. I wykończenie. Okej, ale chyba jednak powinniśmy tutaj przyjść. Znaczy obstałem, bo gdzie jest ten taki posąg tej małpy takiej, co aktywowaliśmy jedno oko? Ja bym jeszcze się wrócił na wszelki. Okej. Sprawdźmy więc tutaj. Rzućmy bumerangami, okej. Oj, dobra, udało się. Weźmy sobie jeszcze ten bumerang. Okej. To było blisko. To było blisko. A tu chyba jest właśnie jakiś sekrecik. Okej, tu możemy rozpalić i mamy kolejny. Już otworzyliśmy sobie przejście. Więc jednak dobrze, że się wróciłem. Okej, tu mamy jeszcze kulę. Okej, zdobyliśmy ją. Tu możemy się dostać chyba szybciej. Okej, dostajmy się w takim razie. I to mamy wyzwanie poziomu. Przejdźmy się na nie.
Być może znowu mi się uda, tak jak w poprzednim odcinku, dwa za pierwszym razem. Ale już coś widzę, że może być lekko ciężko. Okej. Powoli, tylko powoli, nie śpieszmy się. Okej. Okej, udało się. Tu mamy sporo dukatów do zebrania i tu jeszcze skrzynkę mamy. Oczywiście, że ja chcę dukaty. Już myślałem. Już się bałem powoli, że nie doskoczymy. A na szczęście się udało. Okej. Okej. Na szczęście się też to udało. Ojejku, ciężko się tu steruje, bo to się kręci. Okej. Gdzie my jesteśmy? Prawie znowu bym spadł. Tu mamy kulę ognia. Weźmy ją sobie. Okej, musimy się dostać tu. Okej, strata jednego serduszka, ale za pierwszym. Ale za pierwszym. Jest progres. To jest najważniejsze. Trzeba progresować, a nie regresować. Okej, więc teraz lecimy. Tam jest runa. Ja bym ją jakoś zdobył. Jeszcze nie wiem jak, ale bym ją zdobył. Aha, bo tu te małpy były, okej. Patrzcie. No i znowu to samo. Gdzie wykończymy? W ten sposób. Okej, tu mamy wszystko. Tutaj jeszcze mamy diament i sporo dukatów. Okej. Gdzie to nas przeniesie? O, a, tutaj. I tu możemy się dostać tam, ale po co? Po trzy tenie będziemy się wracać, bo nie ma sensu. Okej, mamy kolejny wślizg. A, tu można jeszcze ten. Okej, zdobyłem ten <laughs> diament w ostatniej chwili, go zobaczyłem dosłownie. Możemy sobie... Jak to się nazywa? No, bounce'ować po prostu. Zapomniałem.
Bardzo się starają sprzedać tę Jaya bombę.
Zapominam dzisiaj coś za bardzo słów. Ale nic. Kontynuujemy. Oj. Okej, jedno serduszko to nic takiego strasznego. Okej, i odzyskaliśmy to serduszko także. Tutaj jeszcze mamy. Zapomniałem, jak on miał.
Mają talent te małpy.
<laughs> Ten krab mnie oszukał. Myślałem, że tam jeszcze jakaś małpa jest. Ale za to 1/4 serca jeszcze możemy sobie zdobyć. Ciekawe, ile możemy maksymalnie mieć serc. Nie mam pojęcia, ale kontynuujmy. Tu pewnie jest ten Jayabaya. I muszę jeszcze jedną rzecz sprawdzić. Kaopedia. Postacie. Wrogowie. Okej, tu jest śmierdziel, ropuch, ropuch dystansowy, terror, bongo, tragarz durianów, buba, guba i tuba. Czyli jednego pokonaliśmy, nie pamiętam, bubę chyba? Pokonaliśmy w tamtym odcinku? Szybownik, okej. Czyli tamten był tragarz durianów, okej. Tu bym się sprzeczał, nawet bym oddał im serduszko jedno, ale jeżeli gra uważa, że wszystko było dobrze, to ja się też sprzeczać jakoś nie będę za bardzo. Okej, to mamy pozostałych braci mięśniaków. Okej, udało nam się tego uniknąć. Oni mogą to zablokować, ten mocny atak. Okej. Dobra, ale jaką to ma falę uderzeniową. Wow. Okej. Nie wiedziałem, że aż taki to ma zasięg. Dodatkowe życie. Z chęcią przygarnę. Gdyż przydadzą mi się dukaty na stroje. Więc darmowe życia. Ja się sprzeczać nie będę. Okej, i jeszcze jeden. Dobra, ten jeden to sobie już odpuszczę. Tu mam skrzynki. Z tamtej dostanę? Dostanę, okej. O nie, tu są pułapki! Ja ich nie widziałem kompletnie. Okej, ale kolejną runę mamy. A te kraby co? Spadaj. Okej, tam możemy się jeszcze dostać. Na razie tutaj bym się dostał. <gasps> Tylko teraz się nie dostanę. Tam chyba. Oż ty. Czy ja się teraz tam nie dostanę? A nie, tam jest kulka, okej.
Tu mamy coś, ale tam musimy chyba iść. Co ja bym się jeszcze wstrzymał? Pójdźmy na razie w tą stronę. Stąd mi jeszcze nie. Jeszcze serduszko mi nie wypadło, także why not? A, tu mamy A. Więc jeszcze będzie przed nami O. Okej, tu trzeba ostrożnie, bo tu są te pułapki. Okej, i mamy A. Więc tak jak mówię, może się nam uda kolejny strój odblokować? Okej, ale aż tutaj nas cofnęło? A nie. Okej, dobrze nas cofnęło. Musimy teraz podążać w tą stronę. Weźmy sobie bumerang, jeszcze nie wiem po co. Okej, musimy tutaj rozwalić chyba to, żeby aktywować. Teraz możemy użyć liny. Tu teraz sobie weźmiemy bumerang. Okej, tu sobie aktywujemy. Weźmy sobie jeszcze na wszelki bumerang. <gasps> Czemu spadłeś? Nie, no to moja wina, ale <laughs> myślałem, że nikt nie zauważy. Okej, więc wracamy z powrotem. Dobrze, że to nie było aż tak daleko. Weźmy sobie jeszcze ten bumerang. Teraz tutaj sobie zróbmy. Okej. Ja tylko szybko, szybko Kao, bo mamy mało czasu, ale skacz jakoś ładniej. Okej. I mamy. Weźmy sobie serduszko z tego dzwonka. Strzałka nam pokazuje tą stronę, żebyśmy podążali. Gdzieś tutaj. Więc obstawiam, że tutaj musimy się dostać. No tylko nie strzelajcie we mnie. Byłbym wdzięczny. Okej. Tu mamy strasznie dużo monet. Okej, to ich powinno w bardzo dobry sposób załatwić. Ale to jest rozległe. Ja nie mam pojęcia czasami, gdzie mam iść. Okej. Ładnie. Tam mamy skrzynkę. Okej, tu mamy ten totem. Daj jak najwięcej. Jak tam się możemy dostać? Tu widzę już diamencik. No oczywiście.
To jest tak kręcić. Czy możemy coś tu zrobić? Chyba nie. Okej. Tutaj coś? Chyba też nie. Tam mamy wpis do Kaopedii. Okej. Przyszliśmy stąd. Tutaj możemy coś zrobić. Możemy się ślizgać tutaj, tam. Okej. Tu przyszliśmy po ten, po totem. To możemy aktywować sobie. Zróbmy to najpierw KO. Tylko się nie ześlizguj. Aj, KO, KO. Nie współpracuję coś dzisiaj. Gdzie to było? A. Musimy z powrotem tutaj się przedostać. Tylko nie trafcie we mnie, proszę was. Możecie strzelać, ale nie trafcie. Okej. Tutaj nic nie możemy, ale tutaj właśnie trzeba. No, z tym to jest taki trochę problem. Okej, a możemy tutaj się dostać i to na górę sobie pójdziemy. Okej. Tutaj ten totem. Ta skrzynka. Jak się dostać do tej skrzynki? Nie mam zielonego pojęcia. No, to skakanie jest trochę dziwne, ale nie będę narzekać. Nie będę narzekać, wiem, że to jest moja wina, ale naprawdę dziwne to skakanie jest takie, tak jakby się ślizgał strasznie. No co, powtarzamy. Musimy tutaj tak zrobić, żeby nie spaść. Bo wcześniej za blisko byłem. I po prostu to zaczęło już ruszać, a my się tak jakby zatrzymaliśmy. Okej. To chyba leci do góry, także nie mamy o co się martwić. I teraz tak, jesteśmy tu na górze. Oho. Kłopoty. Kłopoty. Ogłuszymy ich. Okej, serduszko dostaliśmy. I kolejne serduszko, okej. Naprawdę będziecie się pojawiać cały czas? Aha. To chyba jakieś, może wyzwanie to jest jakieś.
Czy też nie? Chyba nie. Chyba po prostu się pojawiali. Okej. Tu mam jeszcze jednego. A! To jest coś nastawiony mile do nas. To dziwne. Okej, to zobaczmy, co on tam chce. Hej ty. Z jakiej jesteś firmy, co? Widzę, co robisz. Próbujesz wykosić konkurencję. Szukam Jayabai. Tylko to mnie interesuje. Po prostu pomyślałem, że przy okazji wam pomogę. Ach, tak? Tak, jasne. No więc... Co no więc? Czy wiesz, gdzie mogę znaleźć Jayabaję? Pewnie, siedzi na swoim tronie. Och, naprawdę? Ja też na to nie wpadłem. Cieszę się, że mogłem pomóc. Możesz mnie tam jakoś wkręcić? Ja? Ha, ha, ha. Nic z tego. Jestem tylko marketingowcem. Szef to ważna figura. Nie można tak po prostu wleźć na jego tron i usiąść mu na głowie. Nie chcę mu siadać na... Nieważne. Hej, weź tą kryształową runę. Jeśli zbierzesz ich więcej, może do czegoś ci się przydadzą. Nie wiem, może kupisz za nie dostęp do dżunglowego tronu, ale ode mnie tego nie słyszałeś. Nie spotkaliśmy się. Cześć. Okej. Tylko tak, to już musimy wyjść. Ale strasznie mnie niepokoją te wszystkie... Jeszcze jednej literki trzech tych. Ja bym jeszcze się przeszedł tak szybko. Chociaż nie wiem za bardzo jaka tam jest O. Ale muszę za to się tu dostać. Będziemy mieć strój. Okej. Więc te diamenciki to na razie nie są aż takie ważne. Okej, i mamy O. Więc jakiś kolejny strój może odblokujemy w następnym odcinku, kto wie. Tutaj możemy sobie chyba szybciej wrócić. Okej. To chyba na razie na tyle. Zostawiam na razie ten poziom. Wracamy do głównej dżungli. 21 minut, 26 sekund, 4 runy, 1 wpis, 540 dukatów i 7 na 10 diamentów. No z tymi diamentami mogło być lepiej ogólnie, ale jeszcze nie jest aż tak najgorzej. Czy ja mogę z tego poziomu powtarzać? Tak, z tego poziomu mogę chyba powtarzać. Doja Walta, Dojo Walta, okej, Mroczny Las.
Okej, z tego poziomu mogę powtarzać tylko. A to jeszcze głodna dżungla jest, okej. No z tymi diamentami to tak nie za bardzo mi widzę idzie. Tutaj na jednym poziomie tylko wszystko, prawie wszystko. Jeden wpis nam zostało. Jak wszystko zbieram, to nie zbieram diamentów. Więc co? Mamy teraz 24 runy, a już możemy pójść do Jayabai. Tak mi się coś wydaje. Sprawdźmy więc, czy możemy się dostać, bo obstawiam, że on tutaj jest tak dżunglowy tron. Więc chyba nam się szykuje spotkanie z Jayabają, ale z kolei tutaj jeszcze jest jeden poziom. Okej. Zobaczmy jeszcze tutaj. I tutaj też możemy się dostać. Rzeczny tor. Okej, więc chyba sobie w następnym odcinku zrobimy rzeczny tor. A dopiero chyba w następnym spotkamy się z Jayabają. Chyba tak właśnie będzie. Ale na razie ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeżeli tak, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję oraz zapraszam was do obejrzenia pozostałych odcinków z tej oto serii. Trzymajcie się i cześć!